Wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Jake, jest dzisiaj ze mną Pedro
Siema.
i Monia Ender.
Nieprawda.
No, głośno trochę. No tak.
I w ogóle dzisiaj ci będę musiała coś potem przesłać.
Jej, Pedro tutaj jest. Ja, Pedro Extreme. Jo, kiedy jeszcze jeden filmik, kiedy?
Znowu nie.
Dobra.
Czemu? Pytanie, czemu Pedro nie nagrywa?
A pomyślenia trwa.
Wiedziałam, że coś powie. Nawet sama chciałam tego powiedzieć.
LOL? Ja tu spadłem już. LOL, widzieliście to?
Lagi.
Ja idę cały czas za opalonym Pedro. Nad tobą, Pedro, popatrzę. <laughs> Do góry. Tak, czekaj, teraz trzeba go gonić, żebym tylko nie wypadł.
Ej, nie, dobra, ja wchodzę na tym koncie na mcsurvi.
Eryk, popatrz się do góry. Eryk! <laughs>
O Boże.
Ciągle będę za tobą szedł calutki czas.
Lagi.
Magic! Do góry <laughs> się patrzę. Ała!
Blok party na jedynkę czy
Jesteśmy
Zostało wykryte zagrożenie.
dwójkę?
zagrożenie.
Ale dwójka, dwójka.
Dwójka.
Dwójkę, dwójkę?
Został wykryty podejrzany plik.
Jak to słyszycie, to nie moja wina. Mam trochę lagi, ta?
U mnie też nie.
A, dobra.
Czekaj, ta.
Upadam. Ała.
Dobra.
O, siema.
Gdzie ty jesteś?
Mnie boli. Ej, ja idę gdzie indziej, lagi mam.
Ja nie wiercą, ale
LOL.
Ej, Monia, nie macie na serwerze.
przepraszam za takie.
Na MultiMC.
Jestem. No wow. Jak fajnie. Ja gram z wami. Grzesiek, gdzie ty jesteś?
Tutaj. To. Na samym środeczku jest.
Ja idę na...
ZW, ja coś nagrywanie przejmuje jakaś
A? Czekaj, ja
10 minut.
osoba. Ja się teraz wyciszam, teraz przejmuje
10 minut. Nie pójdę, a za 20 by wyjechał.
Eryk. ZW.
ja gram z nimi.
No! Ja się przebieram i zaraz ten. No na razie. Czekaj.
Panda już nie robi rekrutacji.
Cześć, ja muszę się szybko przebrać.
O! Zdążyłam. Ja gram z nimi.
Jestem. Fada, czy to się nagrywa? Nagrywa się. I możecie wpisać w komentarzu, kto mi zrobi intro.
O, to stan. O.
Puuu. Intro, intro, intro. Tam jedna osoba zgadła ostatnio.
Ej, chodźcie na anihilację.
Ja zaraz jadę.
Co to jest? A nie da się.
Na to? Ja tutaj. Na tym blok party jestem cały czas.
No.
Byku, jesteś w stanie się pamiętać. Jesteś w stanie
No, zbag...
Parkour, blok party, Vampires,
Do parkura? Ja...
Nie.
A dobra,
Gdzie ty, Monia, jesteś?
Party Minigames. Ja idę na Party Minigames.
to podjedź, bo ja bym zmienił darkę, żeby poczekał 15 minut.
Ja też idę.
Gdzie wy jesteście? Ludzie, czekajcie.
Na Party Mini Games.
To zmienił darkę, żeby poczekał 15 minut.
O, parkier. O.
Ale lagi.
W domu jestem, tak.
O.
Dobra.
O.
Dobra, na razie.
Ale mam lagi.
No hej.
Wow, przeszłam parkura.
Ale koty. Parkour?
Tak.
Ja idę na parkura.
Ale nie, na Party Minigames chodź.
<sighs> Czekaj.
Aj, spadłem. Aby dołączyć do gry party.
Gdzie tu się wychodziło? Czekaj, czekaj.
Jestem w party.
Party.
Na jakim serwie jesteście? No.
Komenda nieznana.
Gdzie wy jesteście? Na jakim serwie?
A ja kliknęłam, żeby dołączyć do gry.
Gdzie wy jesteście? Już się zamyślałem.
Party Minigames.
Party block, hide and seek, PvP, water, skyblock, creative, free building,
Ty teraz... O, tu jesteś.
Ojej, chwila.
survival, lobby, survival games, quick, quake. Nie wiem, gdzie to jest. Party minigame, dobra, już jestem. Na jaką arenę? A poczekam tutaj na was.
Muszę włączyć pierwszy launcher i tam się zalogować na ten, a drugi launcher ten.
Na jaką arenę? Na jaką arenę? Tak, weszło, dobra, klikam, jestem tutaj z wami. Witam.
O, mam piąte miejsce, w ogóle nie wiem, o co tu chodziło.
Jest! Ja mam które miejsce? Jak widzicie u mnie, tutaj z boku nic nie ma, się zwaliło. Jak miga coś. Ale lak. Siema, Monia.
Siema, ej, szedł.
Szedło. Dobra.
Szedło, tak, szedło.
Po tym blok party po całej rundzie. Kończymy. Wróciłem wreszcie po formie. O lol. Lolek, trolek. Czekajcie. Ja...
Odpalić drugiego serwera, ten, Minecrafta.
I będziemy za chwilę robić kolejny odcinek. Po tym odcinku zapasy. Na jutro. Jej, kolejna runda. O, jak ja to lubię. Ale strasznie tutaj lagi. No. Ty, jingle bell, jingle bell. Ale lagi, ale lagi. Jingle.
O lol! No! Łopata, i to jest fajne.
Gdzie moja koszula?
Lol, za tu wpadnę, ej. Ryn. <laughs> Kulki drrrr. Ja się w rogu skampię. Ja się tutaj skampię. <laughs> Haha, się skampiłem. <laughs>
Party mini games, party mini games, party mini games, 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 games.
Ja się skampiłem, Erek. <laughs> Ja się tutaj skampiłem.
Party mini games, party mini games, party mini games.
O lol, o lol, o lol, o lol, o lol. Nie po co ja to robiłem? Po co? No, które miejsce to ja nie wiem, które miał. No nie widzę tej tabelki, coś miga. Może doszedł. Po co mi? Co będzie następne? To wełna, mój ulubione. Zawsze miałem trzecie miejsce. Patrz, ja chcę na łopata. <gasps> Nie można. A no. Zaczynamy nową przygodę, jej, parkour, ścinamy drzewka. Się nie da niszczyć nic.
Nie, ja idę na jakiś inny serwer.
To wyjdź, włącz tamten serwer i...
Ja idę na Minecraftowo.
Ja tu będę. Jeszcze nagram trochę. Jedną... Jej, pokazało się, jest 10! Bo nie jest trzecia. Trzy osoby. To było przed chwilą. Czyli teraz ciśniemy tam. No tu. O! Mam. Nie, ja tego nie lubię. Lagi. Wow, zaraz padł. Ja!
Zapalić sobie ten zapał.
Ładna, na dzisiaj to będzie koniec. Cześć! Eryk, pożegnaj się.
Pa, pa.
Cześć.